Jebany kurwa, zaraz mnie wkurwisz w ogóle kurwa.
Nie mogę na to patrzeć,
Ja się wkurwię młody kurwa, ja cię głupie pierdolenie kurwa, wy jesteś upośledzony kurwa.
Whisky poproszę.
Rozjebany typ kurwa z ciebie kurwa.
Dla mnie?
Spoko, Krzysiek, spoko, kurwa.
No przynajmniej siada, no zrobiłem debilem kurwa.
Krzychu, Krzychu, luz, luz. Chodź się wódki napijemy.
No.
Dobra, na początku mefedron dla mojego kolegi Krzyśka. Ty, Krzychu, mefedron sypią, chodź.
Gadajcie kurwa na jedynce do chuja!
Dwa szczury mefedronu.
Będzie mefedron dla Krzysztofa. Krzychu, ten murzyn w białym obok mnie, on chce mefedronu.
Uspokójcie tymi Żydami.
Jest kurwa spokój, jest panie spokój.
Uspokój się tym Żydem.
Witam.
To ty się do mnie teraz panie coś pultasz do chuja. Spokój będzie jak się odsuniesz ode mnie.
No ty, za chwilę ty możesz kurwa stąd wyjść, więc
O idź w pizdu.
Grzecznie, bo za chwilę stąd wyjdzie.
Panie, ja se stoję przy barze, a ty się przypierdalasz do mnie, idź mi w pizdu.
Szczurach normalny jesteś?
Panie, co to jest dziwnego, że na wiksie jest ćpanie?
Będzie tu spokój?
Nie ma.
Dawaj, wal, wal, wal. O dobrze, i poszedł kurwa cały.
Jeszcze raz mi coś powiesz o narkotykach, to wyjdziesz stąd.
A co ja zrobię, że ten pan zajebał krechę?
Kurwa, haha. Ale odjebałem.
Weszło! A kurwa mać! Ej, o co ci chodzi, gościu? Panie, daj mi spokój.
Słyszę.
Ja jestem już gotowy do chlania.
Wszystkie osoby, które są na tej imprezie, zapraszam pod bar.
Zejdź niżej.
Ostatni raz to mówię.
Trzy dżonty.
Chyba nie słyszą.
A czy ty możesz kurwa poczekać, a nie drzesz tą pizdę, bo zaraz stąd wyjdziesz, może mnie na to zaczynasz w kurwę.
Dobra, na luzie, mamy imprezę, bawimy się.
No to...
Co pani taka wkurwiona? Przecież mamy, mamy wiksę.
Dobra, nie, Bądź cicho, bądź cicho. Osoby, które będą odpierdalały, chuj mnie to obchodzi, dostałem blacklistę i mają wypierdalać z tego lokalu.
Dobra, panie, będzie spokój.
Ale ja słyszę na radiu co innego. Pracowników. Nie kurwa, kurwa, nie, kurwa, zluzuj, nie kurwa zluzuj, tylko przyszli tutaj pilnować całej imprezy.
Ja nie wiem, ja tutaj dopiero przyszedłem. Dobra, panie, przecież się bawimy.
pierdolicie
Impreza jest, nie? Dobra, panie, na spokojnie.
Czy wy się możecie skleić i gadać na jedynce? Dziękuję.
Bahamy drink?
Kurwa! Nie wkurwiaj mnie, wyciszyć żonkę kurwa i wypierdalaj mi stąd kurwa.
A możesz nie drzeć ryja?
Pierdolę, wyłączam grę kurwa, idę.
Ty oni... Nie, to trollowanie na tasiora jest takie dobre, te bindy, kurwa mać.
Chuj kurwa.
E, zostawcie Krzycha, on jest pojebany trochę, tej. Krzysiek, chodź, wracaj. On jest nerwowy trochę.
Chuj mnie to obchodzi.
Kurwa, Krzychu. O, w mordę, ale mi w bani szumi. Siema, chodźcie ten, chodźcie pijemy.
Idź.